Right about now, NWA court is in full effect. Judge Dre residing. In the case of NWA versus the police department, prosecuting attorney
Co oni kurwa chcieli od ciebie, diabeł, co?
Bo ten pajac na nich zadzwonił w niebieskiej koszuli.
Niebieski ten kurwa z maka?
No, co tutaj stoi?
Który to jest ten pierwszy?
No jest tam pilotem.
Co, czekamy na niego po maku? Który on wychodzi?
O 23. O, właśnie ten, co tam stoi.
No widzę, widzę go, ja już wiem, który to jest. Robimy go dzisiaj?
Można.
To co? O której on kończy?
Tak do pierwszej.
Do pierwszej, tak? To za 15 pierwsza, tak?
Obserwuje mnie frajer.
Lejemy go, kurwa, dawaj, nie, nie może tak być, że ten.
Wiem, że nie może tak.
Ty, to jest twoje miejsce, nie?
Wiem.
No. Uuu, shit, diabeł, jest konkret, kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Jest
To potrafię, ja się nie chwalę. Ja mam talent.
<laughs> Jest to. On jest najlepszy diabeł, nie? Jest ostro. A ty, kto ci dał tą koszulkę?
Znajomy.
Ta? Zajebista jest.
Wiem.
Ty, ale oni ci powinni hajs dawać, kurwa, tak naprawdę, wiesz?
I będą.